Nowością w Excelu 365, która u mnie pojawiła się na początku 2020 roku, są dwie formuły X wyszukaj i X dopasuj. Wydają się one być ciekawą alternatywą wobec formuły wyszukaj pionowo i podaj pozycję i w tym ćwiczeniu przetestujemy ich zastosowanie. Na początek warto jednak pamiętać, że użytkownik końcowy naszego pliku również musi mieć najnowszą wersję Excela 365, bo jeśli nie, to te formuły w ogóle u takiej osoby nie zadziałają. Przejdźmy do poznania składni formuły X wyszukaj, która jako pierwszy argument, podobnie jak wyszukaj pionowo, przyjmuje pojedynczą komórkę, którą będziemy wyszukiwać. Następnie zupełnie oddzielnie w drugim argumencie podajemy, gdzie szukać, a w trzecim argumencie podajemy, skąd chcemy pobrać wartości. Bardzo przypomina to działanie kombinacji formuł indeks i podaj pozycję i pozwala od razu, bez dodawania ostatniego parametru jako 0, tak jak to było wyszukaj pionowo, ustawić wyszukiwanie dokładne, precyzyjne. To będzie pierwsza z różnic, która nam się tutaj pojawi. Gdybyśmy analogiczny scenariusz mieli realizować za pomocą formuły wyszukaj pionowo, musielibyśmy tych argumentów podać ciutkę więcej i upewnić się, że dane zaczynają się od kolumny z kodem, w której będziemy wykonywać nasze wyszukiwanie. Domyślnie, jeśli element nie zostanie znaleziony, podobnie jak przy wyszukaj pionowo, otrzymamy błąd. W drugim przykładzie możemy zobaczyć, że formuła x wyszukaj może wyszukiwać w lewo i w prawo, czego wyszukaj pionowo już nie potrafi. Ponieważ oddzielnie podajemy argument, gdzie będziemy wyszukiwać, u nas kolumna B, oraz co ma być wyszukiwane, jesteśmy w stanie wyszukiwać także w lewo. Zwykła formuła wyszukaj pionowo tutaj nie dawała rady. W ramach szkolenia poznaliśmy formułę indeks i podaj pozycję, która to formuła jest w stanie z tablicy na przykład od A do A znaleźć konkretny wiersz, który musieliśmy wyszukać formułą podaj pozycję, czyli stosować jednocześnie kombinację dwóch formuł, pamiętać, że musi być dokładne wyszukiwanie i dopiero taka kombinacja jest w stanie zwrócić nam wyniki. Przy x wyszukaj widzimy, że było to dużo szybsze i dużo wygodniejsze. Co jeśli wyniku nie uda się znaleźć? W ramach formuły x wyszukaj pomyślano o tym, aby w ramach wyszukiwania można było podać także jako argument numer 4, co jeśli nie znaleziono. I w czwartym argumencie, jeśli wpiszemy słowo brak, to podobny scenariusz zwróci nam dla kodu 01303 brak województwa na naszej liście. Jak ten scenariusz rozwiązywaliśmy jeszcze do niedawna z formułą wyszukaj pionowo? Trzeba było otoczyć ją formułą jeżeli błąd i dopiero formuła wyszukaj pionowo stawała się tym argumentem, który nas interesował. W przeciwnym razie to jest drugi argument formuły, jeżeli błąd, trzeba było dopisać brak. Co to dla nas oznacza? Znowu mniej pracy, mniej pisania formuł, mniej zagnieżdżania, prostsza składnia, byle tylko użytkownik końcowy miał Excela 3.6. W momencie, gdy dane mamy przesortowane, możemy w ramach formuły wyszukaj pionowo posługiwać się ostatnim argumentem jako jedynką. Przetestujemy i porównamy zachowanie formuły x wyszukaj także właśnie w takim kontekście, gdzie niekoniecznie interesuje nas, tak jak od razu w pierwszym scenariuszu, możliwość znalezienia dokładnego, tak jak 15%, których to u nas na liście nie będzie. Piąty argument formuły x wyszukaj odpowiada właśnie za sposób wyszukiwania i domyślnie przyjmuje wartość 0, więc tego zera raczej tutaj wpisywać nie będziemy. W takim scenariuszu i formuła x wyszukaj, i formuła wyszukaj pionowo zadziała bardzo podobnie, czyli nie znajdzie nam szukanej wartości. Jeśli nasze dane są posortowane, piąty argument może przyjąć wartość 1 lub minus 1 albo 2, o czym będziemy mówić w kolejnym ćwiczeniu. Jedynka odpowiada za to, żeby w momencie, kiedy dany element nie znajduje się na liście, wskazać kolejny element w przesortowanym zbiorze, czyli znaleźć 20%, które jest większe od 15% i w związku z tym zwrócić województwo B. Ten scenariusz może być jeszcze dodatkowo zmieniony jako minus 1 i będzie już przypominał to, co robiła formuła wyszukaj pionowo standardowo z jedynką, czyli potrafiła znaleźć wartość, ale w sposób nieprecyzyjny lub domyślnie właśnie tak się wyszukiwało element poprzedni. Piąty argument formuły x wyszukaj może też przyjąć wartość 2 i wówczas przechodzimy do wyszukiwania z wykorzystaniem symboli. Te symbole to znak zapytania gwiazdka, które służą nam do tego, żeby kolejno zastępować pojedynczy znak lub wiele znaków i widzieliśmy już ich zastosowania przy formule licz jeżeli. Jeśli w naszym ciągu tekstowym chcemy znaleźć dokładnie te dwa symbole lub symbol tyldy, wówczas symbol tylda przechodzi do tak jakby wprowadzania trybu właśnie tych dwóch znaków, co pewnie spotkamy stosunkowo rzadko. Co to oznacza w praktyce? Jeżeli chcemy wyszukać ciąg tekstowy, który zaczyna się od ABC, to nasz numer zapiszemy ABC gwiazdka i możemy go wyszukiwać w jakimś konkretnym zbiorze, pamiętając, żeby w piątym argumencie ustawić dwójkę. Wówczas znajdzie się pierwszy element, który spełnił określone tutaj warunki. I analogicznie dalej, jeśli ciąg tekstowy ma zawierać dwie litery F i G, wówczas zapisanie gwiazdka FG gwiazdka pozwoli nam znaleźć pierwszy taki element na liście. Kolejno cztery znaki to będą cztery znaki zapytania. Coś, co kończy się na czwórkę, a zaczyna od AB, wystarczy gwiazdkę wstawić pomiędzy. Ma dokładnie trzy znaki. To trzy znaki zapytania. Kończy się na znaku zapytania. Tutaj potrzebujemy użyć tyldy, żeby tym znakiem zapytania można było w ogóle się posłużyć. Co ciekawe, formuła wyszukaj pionowo też potrafi wyszukiwać dane w taki sposób i jest to jej takie, powiedziałbym, ukryte zachowanie. Jako ostatni argument nadal ustawiamy wówczas 0, natomiast formuła wyszukaj pionowo poprzez symbole umieszczone w środku ciągu tekstowego wyszukiwania tak czy siak zadziała. Co to dla nas oznacza jako użytkowników? Nie wprowadza to jakiejś wielkiej nowości, ale powoduje, że formuła wyszukiwania dużo bardziej transparentnie pokazuje, że potrafi też w takim trybie działać i możemy takie zachowanie wymusić argumentem numer 5, który przyjmuje w ramach formuły x wyszukaj wartość 2. Kolejne cechy formuły x wyszukaj będą już charakterystyczne tylko i wyłącznie dla niej. W naszym scenariuszu mamy za zadanie wyszukać jedną formułą, jednym wciśnięciem Enter, od razu dwie informacje, oddział i region. Co to dla nas oznacza? Że w ramach formuły x wyszukaj, szukając konkretnego elementu na pewnej liście, mogę podać jako zwracaną tablicę już nie jedną kolumnę, ale kolumny dwie. I jeśli potwierdzimy taką formułę, zobaczymy, że formuła x wyszukaj zostaje wprowadzona jako formuła tablicowa, która w nowym Excelu 365 rozlewa się na kolejne komórki. No i tak przygotowaną formułę jako formułę tablicową możemy przeciągnąć do dołu i zobaczymy, że wyszukuje się analogicznie dla kolejnych wierszy. Formuła x wyszukaj, podobnie jak wyszukaj pionowo, domyślnie wyszukuje idąc od góry. W związku z tym, jeśli tą formułą się posłużymy, żeby znaleźć ostatni status według daty, to domyślnie będziemy jechać od góry i znajdziemy informację status w toku. Natomiast formuła x wyszukaj dysponuje jeszcze jednym dodatkowym argumentem, numer 6, który pozwala nam nie tylko wyszukiwać od pierwszego do ostatniego elementu, co jest zachowaniem domyślnym, ale pozwala nam wyszukiwać od końca. Tego zwykła formuła wyszukaj pionowo już nie potrafiła i w ten sposób znajdujemy ostatni status dla danej daty na liście. W świecie wyszukaj pionowo moglibyśmy zrealizować tylko i wyłącznie pierwszy sposób wyszukiwania.
wyszukując standardowo od góry. Drugi sposób byłby dostępny tylko pod warunkiem właściwego przesortowania danych w drugą stronę, natomiast przy formule x wyszukaj tego sortowania już nie musimy dodawać. Są tutaj jeszcze dwa tryby działania, które pozwalają przyspieszyć formułę x wyszukaj. Wyszukiwanie binarne wymaga od nas, żebyśmy dane w kolumnie data mieli przesortowane i pozwala dzielić nasz obszar wyszukiwania kolejno na coraz mniejsze, równe części, tak żeby wyszukiwać nie po kolei komórka po komórce, a szukać w przyspieszony binarny sposób. Formuła x wyszukaj to jedna formuła do wyszukiwania zarówno w pionie, jak i w poziomie. Będzie swoim zachowaniem przypominać trochę taką formułę indeks, która w naszym ćwiczeniu pozwoli nam znaleźć wartość na skrzyżowaniu producenta i konkretnego roku. Na początek wstawmy pierwszą formułę x wyszukaj, która pozwoli znaleźć producenta na liście producentów z kolumny A. Tym razem będziemy posługiwać się już precyzyjnym wskazaniem tabel, a następnie wynik ma pochodzić z komórek B2 do D4. Przynajmniej na ten moment uzyskamy cały wiersz, który pasuje do naszego wybranego producenta. Teraz nowość polega na tym, że możemy tę formułę x wyszukaj zagnieździć, żeby zrealizowała zadania dla formuły wyszukaj poziomo, czyli możemy powiedzieć, żeby wyszukiwanie w poziomie znalazło nam rok na liście lat, a następnie ze wskazanej tabeli wyszukało konkretną komórkę. Wynik końcowy znajdzie się na przecięciu wybranego producenta i wybranego roku. Przypomina to bardzo operowanie na formułach w stylu indeks, podaj pozycje, które są w stanie z całej tablicy zwrócić nam konkretne wyniki. Ostatni przykład wykorzystania formuły x wyszukaj to taki najbardziej wyszukany, który udało mi się znaleźć, w którym nie będziemy wyszukiwać konkretnej wartości, bo wartością do wyszukiwania będzie 1, a będziemy sprawdzać, czy spełnionych jest na raz kilka warunków po to, żeby znaleźć pasujący rekord. Na przykład w nawiasie będziemy sprawdzać, czy dane w kolumnie A od A2 do A4 przyjmują wartość województwo łódzkie. I to jest nasz warunek 1, który następnie wymnożymy przez kolejne warunki, które możemy podawać w kolejnych nawiasach. Na przykład długość naszego kodu pocztowego ma wynosić 6.
Jednocześnie mają być spełnione oba warunki, które przez siebie wymnażamy, a zwracana tablica ma zwracać całą tabelkę, na której pracujemy. Tak przygotowane zestawienie powoduje, że w środku formuła x wyszukaj znowu zaczyna działać jako formuła tablicowa. Pracuje na tablicy, szukając wierszy, które spełniają jednocześnie wszystkie te warunki i w momencie, kiedy te komórki zdadzą testy, przyjmą wartość 1, te wiersze są zwracane i tak oto otrzymujemy pasujący wiersz. Microsoft wprowadził pewną niejednoznaczność przy nazywaniu formuł, dlatego że mieliśmy i mamy formułę podaj pozycję, ale w nowym Excelu 365 doszła nam formuła x dopasuj, która wykonuje podobne operacje, z tą różnicą, że przeciwnie do formuły x wyszukaj nie wyszukuje już informacji, tylko zwraca nam numer wiersza, który odpowiada naszym warunkom. Przetestujmy formułę x dopasuj i to zakończy nam całą lekcję o nowych formułach w Excelu 365 z pierwszą literką X. Wyszukujemy 01207, wyszukujemy w jakiejś kolumnie, zamykamy i znajdujemy ten kod. W drugim wierszu kodu 013303 nie ma. Jak wyglądają pozostałe argumenty tej formuły? Podobnie jak przy x wyszukaj. Możemy sterować dokładnością dopasowania, przejść do podawania trybu typu wildcard. Możemy także zmieniać kolejność wyszukiwania, czyli bardzo podobne zastosowanie jak formuła x wyszukaj.